Kochani, dużo osób zadaje nam pytania, jak my sobie radzimy z pięcioma psami w centrum miasta. I to jeszcze z pięcioma takimi różnych rozmiarów, powiedzmy, psami. Jeszcze z psami po przejściach, tak? Bo nasze wszystkie psy pochodzą z adopcji. No cóż, spacer wygląda jak spacer, tak? Jesteśmy w centrum miasta, mamy tutaj taki skrawek zieleni. Poza tym, że jest brudno, to wygląda normalnie. Chodzimy, spacerujemy, węszymy, bawimy się, podżeramy trawę, tak? Patyczkami się bawimy, relaksujemy się w cieniu, tak Jagódko? No a co, kiedy pojawi się dziecko? No to jest przecież taka straszna przeszkoda, żeby mieć dziecko i psa, a dziecko i pięć psów to już w ogóle. Jerzyk zdaje się również być zrelaksowany i nie mieć nic przeciwko temu, więc to jest kompletnie mit i nie dajcie się zmanipulować ludziom, którzy wam tak mówią. No cóż, tak wygląda spacer z pięcioma psami w centrum miasta. Dużo zdrówka dla Was i przesyłamy buziaki.